Witam w nowym odcinku z gry Minecraft. No, dzisiaj sobie zbudujemy farmę, tak jak mówiłem tam w drugim odcinku. Robimy tu farmę zwierząt, farmę wszystkiego ogólnie. O, mamy kota wojownika. No i jak się spodoba, możesz zostawić lajka, suba, miło by było. No i co? Do gry lecimy. To tak, trzeba nam drewna, piachu nam trzeba. Trochę tu poodkładać trzeba fantów, bo to w sumie nam niepotrzebne, żarcia mamy multum. To dobrze. Dobra. Tak o, wywalam te niepotrzebne rzeczy tylko. Bo mi to w sumie niepotrzebne. Mapa też mi niepotrzebna. No, ale to się przyda. To tak, ziemia to. Dobra, wsio. No. Co, lecim, lecim. Tutaj gdzieś będzie rozbudowa. Będziemy tutaj budować farmę. Już jednego zwierzaka mamy. A co ten? Weź go tam, kot. Weź go tam, przytyraj. Kurde! Kostka łączna. Się jakoś udało. Co, chyba tutaj trzeba dobudować trochę. Tak, będzie trzeba dobudować trochę tej podłogi, żeby tam było gdzie farmę to wsadzić. Ten topielec to on jakiś taki kurde mało zatopiony. Co on? Ty, o tu. Chodź, chodź, chodź. Nie wiem, starczy, nie starczy? Nie, no kawałek powiększę. Nie ma co. Tak równo z tym pójdę. A tak o. Bez przesady, aż taka duża no farma to niepotrzebna. Co, już nie mam? Już się skończyło? Gdzie ja tu mogę zrobić kopalnię tego? Dawaj tutaj o. Będę kopał piaseczek. Na szybko wykopię. Z dwa rzędy. Zejdę trochę niżej, żeby się na pewno nigdzie nie wykopać. O. Dobra, za dużo nam nie potrzeba w sumie. Też. Tylko tak o, żeby było.
Od razu zrobimy, żeby się to syf żaden nie respił. To pochodnie stawiam. To będzie nasza kopalnia ziemi. Ziemi, piachu i surowców sypkich. W sumie jeszcze tutaj można zasypać. Bo po co to takie brzydkie? No i dobra, trzeba dokończyć. Szybko zejdzie w sumie. <laughs> Dobra, damy jeszcze jeden rządek, jak w sumie już tutaj jesteś. Jak już w sumie to tak jest. Wysepka. Dobra, o taką mamy. Aha, dawaj, trochę tu przykarczuję to. Od razu trochę nasionek będzie. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. Dobra, nasionek mamy, to mamy, wszystko w sumie mamy. Drewno przy sobie mam. Dobra, można już kontury robić tego domku. Znaczy domku, kurde, sorry. Farmy. A zwierzęta? Gdzieś o tutaj o zrobimy w górze jakąś tutaj dziurę zrobimy taką większą. I w tej zrobimy dziurze komory. I tam będziemy mieć jakieś tam, nie wiem, zagrody czy coś i tam będziemy wrzucać zwierzęta. Dobra, chyba nam tyle takiej wystarczy małej farmy. No może nie aż takiej małej, ale... Jak to się da zniszczyć tego? No, nie da się jakoś nie uklepać tego. Uklepany słabo wygląda. Dobra, i będzie dwa odstępu i tak o, tutaj o będzie wychodzić. Ciekawe, czy drewna mi starczy, kurde. Dobra. W sumie jeszcze tak, w sumie zobaczmy, jak mi to wyjdzie. Żeby było po 4. 4. No, trzeba trochę powiększyć. No, trzeba troszeczkę powiększyć, minimalnie. I trochę ziemi więcej zebrać. A co to tutaj zadecha?
O, chyba nie starczy. Może być ciężko z tą ziemią. Z ziemią i z tym. I z drewnem. Ale dobra, tyle co mam, tyle wyrzucę. Żeby było. Najwyżej kiedyś tą farmę powiększymy. Ale na razie nie ma surowców. Ty, trójząb mocha, chłop. Ty kurwa. Nygusie. Dawaj mi go. Co, dostałem go? Co, nie wyrzucił go? Ja już myślałem, że mnie się trójząb wyrzuci, no. No nie wyrzucił. A myślałem. Byłem taki, jak to powiedzieć, pełen nadziei. Aby było, kurde, no. Więc się rzucał trójząbem. Wypadł. Co mnie tu blokujesz? Miał, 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 nie miał już tak ty. No. Jednak trochę trzeba jeszcze dorobić. Dawaj, idziemy w kopalni ziemi. Co jest? Nie kucaj mi tu. No. Będę robił pewnie o tak opo, nie wiem, 27-30 minut odcinki zapewne. Żeby się nie przejadło za szybko. I piszcie, czy się podoba, czy nie. I oceniajcie w ogóle w komentarzach, co mam na przykład zrobić więcej. Nie wiem. Czy jakieś pomysły na odcinki z tej serii. Miło by było. Nie ma co tamto. Gdzie ty lecisz tam? Przed chwilą weszłeś i już uciekać chcesz? Siedzieć teraz tu masz. O, ty urosłeś, kurde, już cię nie potrzebuję tutaj. Już możesz w domu siedzieć. I w ogóle muszę dla nich jakoś, nie wiem, budę zrobić na tym, na dworze. Co jest? Już padło? Co, jedną mam tylko łopatę? Jedną miałem. Dobra, dawaj, jeszcze tutaj rządek wykopię tą ręką i tyle wystarczy. Dawaj, dawaj, dawaj. Kopaj to szybciej. <clears throat> Dobra. Tyle wystarczy. Dobra, chodź już miniemy oczy tutaj tak. Wychodzimy stąd. Kurde, miałczy, miałczy, miałczy. Dobra. Co, wystarczy? Chyba nie, nie wystarczy tej ziemi pewnie. A może? W sumie cały stak mam jeszcze. Stak może starczy.
Dobra, mamy to prawie. Tak blisko. No i tak, i tutaj o, będzie ten rządek, będzie przy tego, jak to się nazywa? Trzcina cukrowa, środkowy koło wody, a te trzy zewnętrzne po jednej i po drugiej to będzie na zboże. Kurde, no nie starczyło, no nie wierzę, no. A tutaj chyba zrobię farmę, o tu będzie farma. Tutaj będzie się wchodziło do tego pomieszczenia. Tylko wykopię tutaj jeszcze ten rządek, jakoś skopię tu podłogi tej, kawałek, żeby było bardziej na tym, na poziomie. I będzie sija. A jeszcze sobie tego. Potrzebuję łopaty tylko. Łopata. Co, można już spać, ciekawe. Ajajaj. Co, jak zbyt daleko? No, jednak można. No sorry, ale mi miałczysz tutaj musi zostać. Tylko zejdź z łóżka. Gdzie mi na łóżku siedzisz ty? Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Zeszłeś, to nice. I o tutaj o, zrobimy farmę w tej właśnie dziurze tam wyciętej już. Będzie o takiej o wysokości. Trochę trzeba tu przyciąć właśnie, żeby było łatwiej je transportować. Od razu trochę ziemi do farmy będzie. No, same plusy. Jakoś o tak o wytniemy. Dobra. Już mamy jedną świnkę na tego, do farmy. Fajnie, fajnie. Mi się to podobają. Podoba mi się to. <clears throat> Dobra, no to już tyle, co wykopię tutaj, to na pewno powinno wystarczyć, bez przesady. Później jakoś te schody będzie jeszcze trzeba trochę przerobić, jakoś, nie wiem, je poszerzyć może. Poszerzyć, tam dać normalnie stopnie. Wiecie, o co chodzi, żeby łatwiej było wchodzić. No. I o tak o, w tej dziurze właśnie będzie ten. Będzie farma, taka można powiedzieć w górze. A tak myślałem i w sumie mi niepotrzebna na powierzchni, po co. W górze będą miały przynajmniej tego, bezpieczniej. Jak się mówi, lis nie przyjdzie i nie zeżre. Na przykład kurczaka. Nie, no teraz to musi starczyć.
Dobra, mamy to. Co, następny z trójzębem. Co, polujemy zaraz na niego. Dobra, dajmy tutaj, żeby drewna za dużo nie używać. To drewno też trochę czasu zajmuje, żeby wykopać. Ho, ho, ho. Czekaj, tu w sumie mięso wywalę, bo mi niepotrzebne. Jeszcze tutaj dam jedną. I półpłytek trochę będzie trzeba dać, żeby nie przeszkadzało w chodzeniu. Gdzie on jest? Dawaj, atakujemy go na żywca. Chodź tu! Chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Dawaj, co, wyrzuciłeś trójzęba? Pewnie, żeby wyrzucił trójzęba, to takie szanse są małe. Nie, nie wyrzucił, gdzie? Pewnie to jest, kurde, mało prawdopodobne, że on wywali ten trójząb, jak go zabije. To nie szkielety, kurde, że łuk wyrzucają prawie za każdym razem. Dobra, niech będzie jeszcze jedna warstwa. Łatwiej będzie się chodzić, obsługiwać tutaj. Co? Gdzie? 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 Ty, trójzęby mi jebnął. Wypadł ode mnie, człowieku. Znaczy człowieku, to nie człowiek, to jest ten. Bydlak. Bydlaku jeden. O, trójząb, trójząb! Jak go podnieść? No weź go podnieść, no. No patrz, no. Kurde, no nie mogę go podnieść, no. Prędzej umrę. Ale zaraz piorun wodę robię, jak mnie szczeli. Ja się tylko zaświecę, oczy poświecą się tylko. Ja, chyba noc jest, to można się przespać. Kurde, ile tutaj tych pasożytów jebanych. Chodź tu. Ciężko, ciężko powiem. Patrz! Jeszcze kliper tam jest. Dobra, idę do mojej tymczasowej bazy. Ja pierdolę. Przepraszam ludzie, przepraszam. To jest taki wulgarny język, ale jestem w dupie.
Dobra, trzeba iść w kimę. Niech się skończy ten deszcz, niech się skończy to wszystko. Może zaraz przejdzie. Nie, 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 nie. Gdzie to? Kurde, wpuściłem go przez przypadek. Przez przypadek go wpuściłem, dobra. Idziemy dalej tam działać. Będzie trzeba tam to pszenicę, tutaj wszystko to wziąć. Zasadzić. Trochę tego zebrać. Dobra, ale to zaraz tam pójdziemy po resztę tego. W sumie no, na razie niepotrzebne, potrzeba wiadrami tutaj przetransportować. Ciekawe, czy ja w ogóle wiadra mam. Jak nie mam wiader, to co mi z tego? No. Co, nie mam wiader. Trzeba tego. To żelazo trzeba gdzieś iść kopnąć. O, mam jednak. Ale to co, dwa mi nie starczą, gdzie? Nie ma opcji. Nie, no to trzeba iść, trzeba coś zrobić. Wszystko na pewno tu mamy? To, dobra, wsio. Ajajaj, komplikacje, komplikacje. Daj, to wrzucę na razie tu do skrzynki, mi niepotrzebne. Tutaj te wszystkie śmieci, resztę. Ajajaj, ajaj. Tak, to niepotrzebne, to się przyda na misji. Strzały jeszcze potrzebne. Ale łuku nie mam. A nie, dobra. Mam pajęczynkę. Tylko dwie? No same problemy. Dobra. Wsio, tyle starczy. No idę tutaj, przerobię trochę bazy. Tego pomieszczenia im zrobię. Ajajaj. Jak im tu zaplanować, co tu zrobić, jak tu im zrobić? Zagrody jakie będziemy robić? Chyba 5 na 5. Witam, witam. No, zagrody chyba 5 na 5 będą. Albo nie wiem, czy one za duże nie będą. 6 na 6? No, może być i 6 na 6. No tak o? Nie, no to 4 na 4 lepiej.
Bo w sumie aż tyle to ich nie będziemy nosić, ani tam trzymać nie będziemy ich. Tam po parę sztuk będzie potrzebne z każdego gatunku i tyle. Żeby tam nie chodzić później na polowanie. Ale to czekajcie, to jeszcze jedna mi potrzebna, jak to będzie wtedy. Płotek tu będzie, ta, no jeszcze jeden trzeba. Tego, nie wiem, jakieś krowy czy coś, zwierzaki jakieś. No wiesz, lepiej rozmnażać niż kurde chodzić i je szukać po całej mapie. No, już jeden wieśniak przyszedł. To może go tam w zagrodę wrzucim. O, jaka muzyczka. Robi robotę. Ja skopię jeszcze jedną. No i jedną zagrodę będziemy mieli. Później tylko będziemy kopać to tak o dalej prosto, na prawo i lewo. Właśnie po takie zagrody. Najwyżej się jeszcze tutaj jakieś później schody zrobi. Na przykład na środku. I się zrobi jeszcze jeden piętro w dół. Trzeba, trzeba, potrzebne nam. Małą farmę tu już czasnąłem. Tylko nie ma wiader, żeby przetransportować wodę i rozlać. To będzie trzeba ogarnąć metal. No, a poza tym to już git. No i w sam raz wezmę tego. Dokończę tutaj zagrodę. W sam raz będzie koniec odcinka na YouTube'a. O, może od razu się drugi nagra. To świat YouTube'owy. Dobra, tu miałem gdzieś jeszcze płotki jakieś na zbyciu. O, od razu z ogrodzeniem. Znaczy z tym, z furtką. Najsik, najsik. Co miauczysz, co miauczysz? Kurde, miauczył cały czas. Dobra, i od razu chyba ten węgiel wykopiemy. Bo w sumie po co on ma tutaj być u na przykład kur czy świń? One opału nie potrzebują. Dobra, dobra. Chyba cały już w sumie. Te dwóch nie będziemy zostawiać. Widziałem, widziałem. Coraz więcej, to dobrze. Może kiedyś coś z tego kanału wyjdzie. O! No i zagrodę mamy. Jedną. No tak się zdaje, że trochę przymała, no. Ale dobra, na razie niech taka będzie. Najwyżej kiedyś się poprawi.
No, tu mamy, tu mamy. Kurde, no, wszystko tak się kończy szybko. Trzeba robić chyba z żelaza te itemy wreszcie. No, tylko jakby żelazo było. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Nie, no trzeba iść po tego. Trochę żelaza trzeba wykopać po to. Lipa jest. Tylko wyrzućmy te niepotrzebne rzeczy. Ale będziemy, kurde, mieli tego kamienia w tej skrzynce. Zaraz. Jak zaczniemy tam kopać do końca. Dobra, ale to przygodę do kopalni już zrobimy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jak się komuś podobało, możecie ocenić, napisać komentarz, dać lajka, dać suba. Fajnie by było, to pomaga. No i dzięki, do następnego. Siema.